City Club i promocja kultury trochę idą za ciosem. Po metalowo-jazzowym rozpoczęciu roku tym razem przyszedł czas na propozycję kabaretową. 24 stycznia z formą tzw. stand-upu na scenie wystąpili Paweł Reszela, Piotr Bierżyński czy znany z kabaretu Czesuaf Tomasz Nowaczyk.
Tutaj to jestem ja, po prostu jestem ja i ludzie kupują u mnie albo mnie nie kupują. Podobam się albo nie podobam, ale to podobam się ja, Tomasz Nowaczyk. W kabarecie mam jeden sketch, mam drugi sketch, wyjdę jako ta postać, wyjdę jako inna postać i zawsze jest szansa, że nawet jeśli jeden sketch się nie spodobał, to ten następny się spodoba. A jeśli tutaj od początku tej publiczności nie kupię, to jestem przegrany. A znowuż jak tutaj kupię, no to wszystko jakby jest moje, prawda? To jeszcze tym bardziej można się mile podłechtać, jak stand-up dobrze idzie, bo to jestem ja, a nie ktoś tam, za kogo udaję, kogo gram.
Cześć. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, ja mam na imię Tomek i na samym początku... Cześć, witam. O, to dobrze, że mnie kochacie, to się dogadamy potem jakiś tam trójkącik albo coś. Słuchajcie, ja na samym początku chciałbym was prosić o takie duchowe wsparcie, bo ja naprawdę strasznie się stresuję tym, że muszę tutaj sam do was wyjść. Znaczy, wiecie, żeby nie było, to nie chodzi o was. Wy wyglądacie na całkiem spoko ludzi. No może poza tobą. Nie no, sorry, żartuję, poza tobą. Natomiast kwestia jest taka, że ja z natury jestem dość nieśmiały, wiecie, taka trochę życiowa i tak ogólnie wielu rzeczy się boję. Ale zawsze przed wyjściem na scenę postanawiam sobie, że nie stchórzę, że tym razem dam radę. Bo jak człowiek tchórzy, to zawsze z tego wyjdzie coś niedobrego. Zawsze.
Stand-up to forma kabaretu wywodząca się ze Stanów Zjednoczonych. Artyści na żywo komentują bieżące wydarzenia społeczne, nieraz posługując się kontrowersyjnymi środkami wyrazu.
Dla mnie stand-up jest wielkim wyzwaniem, ponieważ no, ja występuję na co dzień w kabarecie i to jest zupełnie inna forma, całkiem co innego. Także dla mnie stand-up jest i wielkim stresem, ale też wielką przyjemnością, bo w stand-upie jakby wychodzę ja jako ja, mówię o tym, jak widzę świat, co czuję, co widzę na co dzień, co mnie spotkało, co mnie otacza tak bardzo osobiście. I dla mnie stand-up jest właśnie taką całkiem inną, a jednocześnie równie ciekawą formą, jeśli nawet nie ciekawszą, ponieważ można jeszcze bardziej wyrazić siebie w tym wszystkim, bo wiadomo, normalnie w kabarecie występując na scenie, to człowiek chowa się za postacią, ma kolegów, gra jakąś scenkę, nie jest sobą po prostu, a tutaj wychodzę ja jako ja i dla mnie takie spotkanie z publicznością właśnie w knajpie, wszyscy siedzą przy piwku, można, ktoś rzuci coś z sali, można od razu odbić, porozmawiać, to jest właśnie to fajne wyzwanie i dla mnie stand-up jest naprawdę dużym wyzwaniem. No i bardzo się cieszę, że w Polsce tak stand-up się rozwija, że coraz więcej jest scen stand-upowych i coraz szersze kręgi zatacza. To jest dla mnie bardzo fajna sprawa.
Na kabarecie współpraca Kętrzyńskiego City Clubu i promocji kultury trochę się nie kończy. Już 1 lutego zatańczymy przy bałkańskich dźwiękach, a 16 lutego metalowym brzmieniem porazi nas znana grupa Acid Drinkers.
No, dwie najbliższe imprezy to też Małe novum na rynku w Kętrzynie, jeśli chodzi o te rzeczy. No to tak jak stand-up to było absolutne novum, tak kocioł bałkański to też jest kompletna nowinka, bo muzyka bałkańska w rytmach kaszubskich i mazurskich i zderzenie tych dwóch jakby kultur, <laughs> znaczy się kaszubskiej i mazurskiej, i jeszcze do tego zaprawione właśnie rytmami bałkańskimi, no to musi działać i na pewno publiczność ta, która przyjdzie, przybędzie, to po prostu nie ma szans, żeby się nie bawiła. Acid Drinkers to wiadomo, to już chyba bez komentarza większego, legenda, chyba jedno z najważniejszych wydarzeń w Kętrzynie, nie licząc Bednarka, który się zbliża, którego są dziesiątki telefonów nawet dziennie, to w moim odczuciu Acid Drinkers po prostu przebija tą imprezę, bo samą legendą zespół powala.